Nie ma to jak odwiedzić stare śmieci. <laughs> Niesamowite. Już się tak odzwyczaiłem, słuchajcie, od miasta, że to jest po prostu tutaj jest... Będę bardzo szybko wracał po prostu do domu. <laughs> No, mimo wszystko Katowice są naprawdę piękne i to jest bardzo fajne miasto. Dużo ładniejsze od Częstochowy, ale tu jest taki po prostu ruch, taki gwar. Niesamowite. Ja już tak nie potrafię. <laughs> Ale tu się czuję jak na starych śmieciach. Jak u siebie. No i trzeba będzie zjechać na pas inny. Życzę Wam, kochani, miłego dnia. Trzymajcie się.